Tryt, przepraszam, Wszechojciec wysłał mnie do Niflheimu z twoim tatą. Nigdzie go nie widziałem i zastanawiam się, czy może nie wiesz, gdzie mógłby teraz być.
Nie było go z dziadkiem?
Nie.
Chyba wiem, gdzie teraz jest. Chodź za mną.
Ja chciałem jeszcze pomówić o Heimdallu.
Nie, nie tutaj.
Racja, później.
Moja przerwa, to potrafił specjalnie wylać miód.
W Helheimie obiecałem ci, że pomogę twojej mamie zrozumieć, jak bardzo pragniesz zostać walkirią. Chcę, byś wiedziała, że mówiłem serio.
Zrobiłeś to? I wciąż żyjesz?
Bałem się chwilę, że udusi mnie włosami.
Tego bym się spodziewała. Dzięki, Loki. Nie można wejść tu z bronią. Musimy ją zdać.
Czemu?
Zrób to. Chodźmy. Tędy.
Jej. O.
No dawaj. Inaczej cię nie wpuszczę. Rozejrzyj się. Na pewno tu jest.
Tryt, ja...
To nic.
Hej, to, że... To pewnie nie jest najlepszy moment, więc... Jeśli chcesz posiedzieć, nie ma problemu. Nie popędzam, ale...
Wiedziałam, że tu będziesz.
A ty co tu robisz? Nie powinno ci tu być. Ty... Po co ją tu przyprowadziłeś?
Co to ma być?
Relaks.
Mówiłem, że nie popędzam? Właściwie musimy się zbierać, nie? Nie chcemy, żeby Wszechojciec...
Zamilcz!
Ma rację. Czas się zbierać.
Tato? Nie rób tego.
Kiedy już to zrobiłem, niech wszyscy wiedzą, że Bóg piorunów potrafi dwie rzeczy. Zabijać gigantów i żłopać miód! A jeśli ktoś się z tym nie zgadza, oberwie Mjolnirem po mordzie.
Nie wierzę.
No.
Nie jesteś taki.
To, że <clears throat> Hugin czeka na zewnątrz. Proszę, możemy...
Powiedziałem, zamilcz, chłopcze.
Na imię mam! Co? Nie, ja... O, no weź! Nie, nie, słowo, to naprawdę był... Dosyć tego!
O, jak ja za tym tęskniłem! Nie wyszedłem z formy.
Nie zbliżaj się! Ta nora! Wezmę naszą broń!
Mógłbyś bardziej pomóc, nie sądzisz? Zakończyłbyś...
Dużo myślisz.
Poważnie?
Ono tu!
Cholera! Drzwi są tam!
Jak ty stoisz na nogach?
Loki! Strzelaj!
Odyn się nie zezłości, jak ich zabije?
Przecież są martwi, drugi raz nie umrą! Może spróbujesz znowu? Teraz! Odłóż tylko... Łap za ręce. Zabierzmy go stąd.
Dobra walka.
Przykro mi, że musiałeś to widzieć.
Nie, to nic takiego. Serio.
Hej, jestem silna, ale musisz mi choć trochę pomóc. No dawaj, to niedaleko.
Torze?
Wstań.
Trusiu,
Masz się udać do Niflheimu z Lokim. Rozkaz Wszechojca. Wstawaj już!
wiem, że cię zawiodłem.
Zawiodłeś? Nie, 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 nie. To była piękna bitka. Nie potrafisz nawet przeprosić, prawda? Kolejna złamana obietnica, co? Dziadek ciągle cię poniżał. Było ci ciężko, rozumiem. Ale nie możesz tak... Jesteśmy z tobą. Mama i ja. Jesteśmy z tobą. Bez względu na wszystko. Kochamy cię. Przecież to wiesz. Po prostu myślałam, że to już za nami.
Spierdoliłem.
Tak, spierdoliłeś.
Chcesz wody albo czegoś?
Nie, nie trzeba.
Hugin?